Dzisiaj gramy w Roblox Uno i no, będziemy grać w Uno z osobami. Będzie 15 kart. Ja chyba oszalałam. Ale dobra, widzę, że na razie jakby mam takie trochę dobre karty, ale no się boję. No i wy zostawicie łapki do góry i subskrypcję. Dobra, na sam start dajemy jej tyle. Zmieniamy na czerwony, za 4 zmieniamy na czerwony. Zostawicie te na serio łapki do góry i subskrypcję, bo może mi się w każdym momencie, wiecie, w każdym momencie może mi się przerwać nagrywanie, więc jakby przepraszam was. O nie, trzeba ściszyć dźwięki. Dobra. Okej, git. No nie! Ale to dla mnie czy dla niej? Okej, dla niej. Spoko, dobra, to ja zmieniam. O nie, co ja teraz zrobiłam? Przecież ona będzie nawet dla mnie, a nie. Nie, no i ona teraz będzie. Dobra, zamieniam tę stronę jednak. Dobra, muszę zamienić jednak stronę. O nie, ona wyszła. Ej, jakby ona tu jest, ale stoi. Więc jakby takie trochę dziwne. A, bo za nią nubek gra i tak jakby ona jest i tu nubek. Dobra, takie trochę dziwne, ale okej, spoko. Damy temu nubkowi zielone karty, jeśli nikt nie zmieni. Także plus dwie karty, dobra. Sorry, jeśli się przerwie, ale jeśli skończę tą rundę, to po prostu kończę ten <laughs> odcinek. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu. No dobra, i teraz mogę położyć tą kartę i wygram. Pewnie oni myślą, że ja mam czerwoną. O nie, o nie, co ja zrobiłam? Błagam, żółty. Nie zielony, dobra, muszę dobrać. Uno, zachowaj i zmieniam na żółty, git. Dobra, ona bierze plus 4. Mam nadzieję, że ona nie zmieni koloru. Że ona tylko postawi, bo chcę już skończyć trochę odcinek. No, dawaj, kładź to szybko. No nie! Okej, żółty. No i wygrała, wygrała, wygrała. Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał, że zostawiliście na serio te łapeczki do góry i subskrypcję. Ale ja szybko dołączę do jakiegoś typa. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać z nim rozgrywkę. Ale najwyżej będzie jeszcze dokończenie tego filmu, wiecie. No, dawaj, rozpoczynaj tą grę. No, nie, no i zaraz stąd wyjdę, na serio. Nie mogę normalnie rozpocząć tej gry, ej no. Dobra, kurczę. Dobra, to by było na tyle, na serio. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. I na serio pozdrawiam was i mam nadzieję, że na serio zostawicie te łapki do góry, subskrypcję, wziąłem 12 kart. Dobra, nieważne, dobra. Trzymajcie się ciepło i pa, pa.